Mam na imię Erika, a moja historia zaczyna się, gdy byłam jeszcze dzieckiem. Miałam coś, co można nazwać normalną rodziną. Mnie, moją mamę Sarę i mojego tatę Mike'a. Mieszkaliśmy w małym domku na Maple Street i szczerze mówiąc, to były chyba najlepsze lata mojego życia. Tata pracował w sklepie samochodowym w centrum miasta, a mama zostawała ze mną w domu. W każdą niedzielę rano robiła niesamowite naleśniki, a tata co wieczór czytał mi bajki na dobranoc. Ale wszystko się zmieniło, gdy skończyłem dziesięć lat. Tata zachorował, naprawdę zachorował. Zaczęło się od tego, że dużo kaszlał, a potem cały czas był zmęczony. Mama próbowała mi to wytłumaczyć, ale byłem tylko dzieckiem. Nie rozumiałem, dlaczego tata nie może się już ze mną bawić. Pogrzeb był okropny. Miałam na sobie czarną sukienkę, którą kupiła mi mama, a wszyscy powtarzali mi, jak bardzo im przykro. Nie chciałam ich przeprosin. Chciałam odzyskać tatę. Po śmierci taty przez około rok byliśmy tylko ja i mama. Musiała znaleźć pracę w sklepie spożywczym, a pieniędzy było mało. Jedliśmy dużo makaronu z serem i kanapek z masłem orzechowym. Potem mama zaczęła spotykać się z Robertem. Poznała go w pracy, był jakimś kierownikiem. Na początku byłam szczęśliwa, bo mama wydawała się szczęśliwsza. Erika, chcę, żebyś poznała kogoś wyjątkowego, powiedziała mama pewnego dnia, kiedy wróciłam ze szkoły. Robert siedział na naszej kanapie, a z nim były dwie dziewczyny. To są córki Roberta, Jessica i Amanda. Będą twoimi nowymi siostrami. Byłam taka podekscytowana. Zawsze chciałam mieć rodzeństwo, a tu dostałam dwie siostry na raz. Jessica miała trzynaście lat, a Amanda dwanaście. Mama i Robert pobrali się sześć miesięcy później. Po ślubie Robert i jego córki wprowadzili się do naszego domu. Wtedy wszystko naprawdę zaczęło się sypać. Mama dała Jessice i Amandzie większą sypialnię na górze. A ja musiałem przenieść swoje rzeczy do małego pokoju w piwnicy. Dziewczyny od pierwszego dnia jasno dały mi do zrozumienia, że nie uważają mnie za swoją siostrę. Rozmawiały o swojej rodzinie i tacie, jakby mnie tam w ogóle nie było. Kiedy próbowałam się przyłączyć, rzucały mi takie spojrzenia, jakbym była jakimś irytującym szkodnikiem. Najgorsze było to, że zaczęły mi sprawiać kłopoty. Jessica zjadała ostatnią porcję i zostawiała pusty pojemnik, a potem mówiła mamie, że to moja sprawka. Amanda bałaganiła w salonie i mówiła, że to ja narobiłam bałaganu. Mama wierzyła im za każdym razem. Wtedy zaczęłam spędzać więcej czasu w domu babci. Babcia Helen była mamą taty i mieszkała około dwudziestu minut stąd. Była jedyną osobą, której naprawdę na mnie zależało. Chodziłem tam po szkole, odrabiałem lekcje przy jej kuchennym stole, a mama odbierała mnie wieczorem po pracy. W weekendy mama też mnie tam podrzucała.
A sama szła na zakupy z Robertem i jego córkami. Trwało to przez lata. Podczas gdy mama kupowała Jessice i Amandzie drogie ubrania i gadżety, ja dostawałam najtańsze rzeczy z dyskontów. One miały wszystko markowe, ja generyczne. One miały nowe telefony, a ja używane. Ale miałam babcię i to sprawiało, że dało się to znieść. Wszystko stanęło na głowie, gdy skończyłem osiemnaście lat i ukończyłem szkołę średnią. Jessica i Amanda były już wtedy na studiach, a ja po prostu założyłam, że mama i Robert zapłacą również za moją edukację. Złożyłam podania na kilka uczelni i zostałam przyjęta, ale czesne było drogie. Byłam bardzo podekscytowana, kiedy usiadłam z mamą i Robertem, aby porozmawiać o planach na studia. Miałam rozłożone na kuchennym stole wszystkie listy akceptacyjne. Więc dostałam się na Uniwersytet Stanowy, a także do koledżu miejskiego, powiedziałam, ledwo mogąc powstrzymać podekscytowanie. Programy wyglądają niesamowicie i myślę, że naprawdę mogłabym. Erika, przerwał Robert, musimy porozmawiać. Mama wyglądała na zakłopotaną, wiercąc się z filiżanką kawy. Kochanie, rozmawialiśmy o tym i nie będziemy w stanie pomóc w studiach. Poczułam się, jakbym została spoliczkowana. Co masz na myśli? Wszystkie pieniądze na studia wydaliśmy na Jessicę i Amandę, powiedział rzeczowo Robert. Są priorytety. Ale ja też jestem rodziną, powiedziałam drżącym głosem. Jestem twoją córką. Mama w końcu na mnie spojrzała. Erika, musisz być realistką. Może studia nie są dla ciebie. Powinnaś pomyśleć o znalezieniu pracy i własnego mieszkania. Nie możemy cię dłużej utrzymywać. Próbowałam się kłócić, próbowałam uświadomić im, jakie to niesprawiedliwe, ale mama tylko potrząsnęła głową. Przykro mi, Erika. Tak po prostu musi być. Wtedy do mnie dotarło, że zostałam wyrzucona jak śmieć. Tego samego dnia spakowałam swoje rzeczy i pojechałam do domu babci. Kiedy powiedziałem jej, co się stało, miała taki wyraz twarzy, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem, czysty gniew. Ci ludzie, powiedziała, kręcąc głową. Nie martw się o studia, kochanie. Oszczędzałam pieniądze przez lata, a teraz są twoje. Babcia miała wystarczająco dużo, by pokryć moje czesne i koszty utrzymania. Zapisałam się na studia w innym stanie, z dala od dramatów. Nie powiedziałam mamie, dokąd jadę ani co robię. Ona też nie zadzwoniła, żeby zapytać. Przez następne cztery lata rzuciłam się w wir nauki. Rozmawiałam z babcią przez telefon co tydzień i odwiedzałam ją podczas przerw, ale ani razu nie wróciłam do domu mamy. Mama nigdy się nie odezwała, nie zapytała, co u mnie, nie przejęła się tym, że w zasadzie zniknęłam z jej życia. Po ukończeniu college'u postanowiłem wrócić do rodzinnego miasta. Dostałem pracę w Blackstone Investment Group, jednej z największych firm finansowych w mieście. Wynagrodzenie było dobre, naprawdę dobre, a ja znalazłem sobie ładne mieszkanie w centrum miasta. Praca była wymagająca.
Ale kochałem ją. Liczby miały dla mnie sens w sposób, którego ludzie nigdy nie rozumieli. Mogłem spojrzeć na sprawozdania finansowe firmy i dostrzec wzorce, przewidzieć trendy, dostrzec możliwości. Moi koledzy byli pod wrażeniem tego, jak szybko wszystko przyswajałem. Dość szybko wpadłem w rutynę. W tygodniu pracowałem, w soboty robiłem zakupy spożywcze, a w każdą niedzielę jeździłem do babci na obiad. Robiła pieczeń lub kurczaka z pierogami i siadałyśmy przy jej kuchennym stole, rozmawiając o wszystkim i o niczym. Podczas tych wizyt nigdy nie wspominałem o mamie, podobnie jak babcia. To było jak niewypowiedziana umowa między nami, ta część naszego życia po prostu już nie istniała. Lata mijały. Dostałem awans, potem kolejny. Moje mieszkanie stało się ładniejsze, samochód nowszy, a konto bankowe grubsze. Zacząłem inwestować własne pieniądze, budując portfel, który osiągał naprawdę dobre wyniki. Życie było dobre, proste, przewidywalne. Ale wtedy wszystko się zmieniło. Gdy miałem dwadzieścia siedem lat. Otrzymałem telefon we wtorek rano. Byłem w trakcie przeglądania raportów kwartalnych, gdy zadzwonił mój telefon. Numer wyglądał znajomo, ale nie mogłem go zlokalizować. Halo? Czy to Erika Matthews? Głos był starszy, roztrzęsiony. Tak, kto mówi? To pani Peterson, sąsiadka twojej babci. Przykro mi, że muszę ci to powiedzieć, ale Helen zmarła we śnie zeszłej nocy. Pogrzeb był niewielki. Wszystko zorganizowałam sama, nabożeństwo, kwiaty, miejsce pochówku obok dziadka. Założyłam czarną sukienkę, którą babcia kupiła mi na ukończenie college'u, tę, o której mówiła, że wyglądam profesjonalnie i pięknie. I wtedy się pojawili. Stałam przy grobie, gdy usłyszałam za sobą znajome głosy. Odwróciłam się i oto byli mama, Robert, Jessica i Amanda. Mama wyglądała na starszą, bardziej siwą. Robert przybrał na wadze. Dziewczyny wyglądały teraz jak typowe trzydziestolatki w markowych ciuchach i z perfekcyjnym makijażem. Erika, powiedziała mama. Podchodząc do mnie, tak mi przykro z powodu twojej straty. Wpatrywałam się w nią po siedmiu latach całkowitego milczenia, tylko tyle miała do powiedzenia. Helen była wspaniałą kobietą, dodał Robert, jakby naprawdę ją znał. Dzięki, udało mi się powiedzieć, mój głos był płaski. Po nabożeństwie podeszli do mnie ponownie. Tym razem mama miała łzy w oczach. Erika, wiem, że między nami było ciężko. Ale teraz, gdy Helen odeszła, zostałyśmy tylko my. Może moglibyśmy spróbować odbudować nasze relacje? Nie wiem, odpowiedziałam szczerze. Pomyśl o tym, naciskała mama, jesteśmy rodziną. To musi się liczyć. Przez kilka następnych tygodni myślałem o tym. Bardzo dużo. Babcia odeszła, a dom wydawał się taki pusty bez niej. Może mama miała rację. Może rodzina była rodziną, nawet jeśli była skomplikowana. Zadzwoniłam więc do niej.
Mamo, tu Erika. Myślałam, że może spróbujemy kiedyś zjeść kolację. Żeby zobaczyć, jak nam pójdzie. Byłoby wspaniale, co powiesz na najbliższą niedzielę? Kropka. Pierwsza kolacja była nie jak diabli. Siedzieliśmy przy ich stole w jadalni, tym samym, przy którym siedziałem, gdy byłem dzieckiem, i rozmawialiśmy o pracy i pogodzie. Jesiki i Amandy tam nie było, co prawdopodobnie było najlepsze. Więc pracujesz w finansach? Zapytał Robert, jakby spotkał mnie po raz pierwszy. Tak, w Blackstone Investment Group, jestem tam starszym analitykiem. Brzmi imponująco, powiedziała mama, choć widać było, że nie do końca rozumie, co to znaczy. Kropka, ale było w porządku, nie świetnie, ale w porządku. Spróbowaliśmy więc ponownie w następnym miesiącu i w kolejnym. Powoli, bardzo powoli, zaczęliśmy budować coś, co przypominało związek. Przychodziłem na kolację raz w miesiącu, czasem dwa razy. Kropka. W tamtym roku świętowaliśmy razem Boże Narodzenie i Święto Dziękczynienia. Kilka razy spotkałem się nawet z Jesicą i Amandą na kawie, choć te spotkania wciąż były dość napięte. Kropka. Zacząłem też pomagać mamie finansowo. Nic wielkiego. Tylko drobne rzeczy. Kiedy zepsuł się podgrzewacz wody, wysłałem jej pięćset dolarów. Kiedy Robert potrzebował nowych opon, pokryłem koszty. Drobne rzeczy, które sprawiały, że czułem się, jakbym znów był częścią rodziny. Myślałem, że odbudowujemy coś prawdziwego, coś, co może przetrwać. Myślałem, że może mama się zmieniła, dorosła, zrozumiała, co straciła, wybierając córki Roberta zamiast mnie. Portfel inwestycyjny, który zbudowałem, radził sobie niewiarygodnie dobrze. Dom, który zostawiła mi babcia, znajdował się w świetnej okolicy i zyskał na wartości. Moja pensja w Blackstone stale rosła, a ja ponownie awansowałem na menedżera portfela. Na papierze radziłem sobie naprawdę dobrze. Może w tym tkwił problem, może to właśnie wszystko zmieniło. Trzy lata tego udawanego spotkania rodzinnego minęły całkiem gładko. Przyzwyczaiłem się do całej rutyny, comiesięcznych obiadów, świątecznych spotkań, okazjonalnej kawy z Jesicą i Amandą. Jasne, nie było idealnie, ale czułam, że robimy postępy. Zaczęłam wierzyć, że może mama nauczyła się czegoś o tym, co naprawdę ma znaczenie. Wszystko zmieniło się w czwartkowy wieczór w marcu. Pojechałem do domu mamy na naszą zwykłą kolację, nie planując nic specjalnego. Kiedy wszedłem do domu, zauważyłem, że Jessica i Amanda już tam były, co było niezwykłe. Zazwyczaj nie pojawiały się już na rodzinnych kolacjach. Zjedliśmy pierwszą część kolacji, rozmawiając, ale potem Jessica nagle spojrzała prosto na mnie. Właściwie, Erika, chciałam z tobą o czymś porozmawiać. Planuję otworzyć własny biznes. Butik odzieżowy w centrum miasta. To brzmi fajnie, powiedziałam. Rzecz w tym, że potrzebuję około stu tysięcy dolarów, aby zacząć. Miałem nadzieję, że mi pomożesz. Prawie zakrztusiłem się jedzeniem. Chcesz, żebym dał ci sto, zero zero zero?
Daj spokój, Erika, najwyraźniej dobrze sobie radzisz. Masz duży dom, fajną pracę, wszystkie te inwestycje. Sto tysięcy dolarów to dla ciebie pewnie nic. Spojrzałam na nią. A potem rozejrzałam się po stole. Mama patrzyła na mnie wyczekująco. Robert miał zadowolony z siebie wyraz twarzy. Amanda przytakiwała, jakby to była najbardziej rozsądna prośba na świecie. Jessica, sto tysięcy dolarów to drobniaki, nawet dla mnie. To ogromna suma pieniędzy, którą można oddać za biznesplan, którego nawet nie widziałam. Nie ufasz mi? Jessica zapytała, a jej głos stał się ostry. Nie chodzi o zaufanie, ale o mądre gospodarowanie pieniędzmi. Nie doszedłem tam, gdzie jestem, podejmując głupie decyzje finansowe. Robert pochylił się do przodu, a jego twarz poczerwieniała. Myślisz, że pomaganie siostrze jest głupie? Jeśli chcesz założyć firmę, to świetnie, ale znajdź inwestorów, weź pożyczkę, zrób to we właściwy sposób. Nie oczekuj, że będę finansować twoje marzenia. Twarz mamy też robiła się czerwona. Erika, masz więcej pieniędzy niż wiesz, co z nimi zrobić. Zabiłoby cię, gdybyś nam pomogła? Nie dam ci stu tysięcy dolarów na jakiś na wpół wypalony pomysł na biznes. Reszta kolacji upłynęła w całkowitej ciszy. Przez cały czas czułam na sobie pełne dezaprobaty spojrzenie mamy. Nikt nie odezwał się ani słowem, dopóki nie wyszedłem. Przez całe dwa miesiące nic. Żadnych zaproszeń na kolację, telefonów, es em esów z pytaniem, co u mnie. To było tak, jakbym znów została wymazana z ich życia. Kilka razy próbowałem zadzwonić do mamy. Ale była zbyt zajęta, nie mogła rozmawiać, musiała iść. Po jakimś czasie przestałem próbować. Potem, znikąd, mój telefon zadzwonił we wtorkowy wieczór w maju. Erika, tu mama. Zastanawiałam się, czy chciałabyś wpaść na obiad w tę niedzielę. Myślę, że musimy porozmawiać. Kiedy pojawiłam się w niedzielę, miałam wrażenie, że drzwi otworzyła zupełnie inna osoba. Mama uśmiechała się i przytulała, zachowując się tak, jakby nic się nie stało. Myślę, że obie powiedziałyśmy rzeczy, których nie miałyśmy na myśli, powiedziała. Rodzina nie powinna pozwolić, by pieniądze stanęły między nimi. Zgadzam się, powiedziałem, desperacko chcąc wierzyć, że to było szczere. Spędziliśmy następną godzinę rozmawiając o starych czasach. Przyniosła albumy ze zdjęciami z czasów, gdy byłem mały. Kiedy tata jeszcze żył. Śmiałyśmy się z tego, jak próbowałam ostrzyć psa, z mojego pierwszego dnia w szkole, ze świątecznych poranków, kiedy miałam siedem czy osiem lat. Przez chwilę poczułam, że naprawdę się ze sobą łączymy. Jakbyśmy mogli ominąć wszystkie dramaty i zranione uczucia. Potem miała ten wyraz twarzy. Ten, który powinienem już rozpoznać. Właściwie, kochanie, mam coś, o co chciałam cię zapytać. Zaczyna się, pomyślałam, ale trzymałam buzię na kłódkę. Robert i ja obchodzimy w przyszłym miesiącu dwudziestą rocznicę ślubu.
Chcielibyśmy zorganizować z tej okazji miłe przyjęcie. Brzmi cudownie. Rzecz w tym, że nie jesteśmy teraz w stanie zaplanować czegoś wielkiego. Pieniądze są trochę ograniczone i tak naprawdę nie wiem, od czego zacząć z organizacją. Zastanawiałem się, czy mógłbyś nam pomóc. Powinienem był od razu odmówić. Powinienem był dokładnie wiedzieć, o co chodzi. Ale byłam tak zdesperowana, by mieć jakieś rodzinne relacje, które by działały. Co miałeś na myśli? Nic wyszukanego, może około trzydzieści osób. Tylko rodzina i bliscy przyjaciele. Niektórzy byli mili, ale nie za drodzy. Mogłabym pomóc w planowaniu, powiedziałam ostrożnie. A może mógłbyś też pomóc z kosztami? Wiem, że to duża prośba, ale tak dobrze radzisz sobie z pieniędzmi, a nas po prostu nie stać na zrobienie tego dobrze. To była kolejna prośba o pieniądze. Ale tym razem wydawała się inna, mniejsza. Po dwóch miesiącach bycia odciętym chciałem wrócić. Dobrze, powiedziałem, poradzę sobie. Twarz mamy rozjaśniła się jak w bożonarodzeniowy poranek, naprawdę. Erika. Bardzo ci dziękuję. To wiele dla nas znaczy. Więc przez następny miesiąc rzuciłam się w wir planowania ich rocznicowego przyjęcia. Znalazłam idealną małą restaurację w centrum miasta, która mogła pomieścić trzydzieści osób. Zapłaciłam za depozyt, dekoracje, wynajęłam nawet D J A. Dzwoniłam do mamy co kilka dni z aktualizacjami. Kwiaty są gotowe, mówiłam jej. A D J ma świetną playlistę z muzyką z lat osiemdziesiątych. Brzmi idealnie, kochanie. Wykonujesz taką wspaniałą robotę. Dwa dni przed imprezą zadzwoniłem do niej z ostatnimi szczegółami. Wszystko jest gotowe. Impreza zaczyna się o szóstej w sobotę. Zobaczymy się trochę wcześniej, żeby upewnić się, że wszystko jest odpowiednio przygotowane. Na drugim końcu linii nastąpiła przerwa. Właściwie, Erika, nastąpiła zmiana planów. Nie jesteś zaproszona na imprezę. Roześmiałam się, bo myślałam, że żartuję. Bardzo zabawne. Mamo. Mówię poważnie. Śmiech zamarł mi w gardle. Jak to nie jestem zaproszona? Wszystko zaplanowałam. Robert i ja omówiliśmy to z Jesicą i Amandą. Zdecydowaliśmy, że tak naprawdę nie jesteś częścią tej rodziny. Ta impreza jest dla ludzi, którzy nas wspierają. Poczułam się, jakbym dostała w brzuch. Zorganizowałam całą imprezę, zapłaciłam za wszystko. I doceniamy to. Uważamy to za małą rekompensatę za to, że nie pomagamy Jessice w jej biznesie. Uważamy, że nie zasługujesz na to, żeby tam być. Nie próbuj pojawiać się w restauracji, Erika. Nie będziesz mile widziana. Linia się urwała. Siedziałam wpatrując się w telefon, próbując przetworzyć to, co się właśnie wydarzyło. Potem zaczęły przychodzić wiadomości tekstowe. Jessica, i te wierzą, że myślałaś, że rzeczywiście zostaniesz zaproszona. Amanda, ciesz się samotną sobotnią nocą, frajerze. Jessica, może następnym razem pomyślisz dwa razy, zanim będziesz takim samolubnym draniem. Amanda, nie jesteś rodziną i nigdy nią nie będziesz. Siedziałam tak może z dziesięciu minut.
Wpatrując się w te okropne wiadomości tekstowe. Potem coś kliknęło w moim mózgu. Uśmiech zaczął rozprzestrzeniać się na mojej twarzy, gdy zdałem sobie sprawę z czegoś niezwykle ważnego. Zaplanowałem to przyjęcie. Zapłaciłem za wszystko. Rezerwacja w restauracji była na moje nazwisko. Dekoracje zostały opłacone moją kartą kredytową. D J został wynajęty przeze mnie. To już nie była ich impreza, tylko moja. Chwyciłam za telefon i zadzwoniłam do Bella S Bistro, restauracji, którą zarezerwowałam. Cześć, tu Erika Matthews. Mam zarezerwowaną imprezę rocznicową na sobotni wieczór. Tak, panu Matthews, wszystko jest już przygotowane. Świetnie, muszę wprowadzić małą zmianę w dekoracjach. Czy możesz usunąć baner rocznicowy i zastąpić go czymś, co mówi o długo oczekiwanej wolności? Oczywiście, możemy to dla ciebie przygotować. Doskonale i zmieniam godzinę rozpoczęcia. Zamiast o szóstej, niech będzie o trzeciej. Żaden problem. Następnie zacząłem dzwonić do wszystkich znajomych. Jacy przyszli mi do głowy. Kumple ze studiów, współpracownicy, ludzie, z którymi nie rozmawiałam od miesięcy. Hej, Sara, tu Erika. Wiem, że to pilne, ale czy jesteś wolna w sobotę po południu? Organizuję spontaniczną imprezę wolnościową i chciałabym, żebyś przyszła. Wchodzę w to, to brzmi dokładnie jak impreza, której potrzebuję. Zadzwoniłem w sumie do dwudziestu osób. piętnaście z nich zgodziło się natychmiast. Najwyraźniej wszyscy uwielbiają dobre, toksyczne imprezy. Nadeszło sobotnie popołudnie i wcześnie dotarłem do restauracji. Nowy baner wyglądał idealnie, długo oczekiwana wolność wypisana pięknymi złotymi literami. Przebrałam się w moją ulubioną czerwoną sukienkę, która sprawiała, że czułam się kompetentna i silna. Moje przyjaciółki zaczęły przychodzić punktualnie. Sara przyprowadziła swojego chłopaka Mike A. Moja współlokatorka z college'u Jessica przyniosła butelkę szampana. Nawet mój współpracownik Tom pojawił się ze swoją żoną. Dobra, muszę usłyszeć tę historię, powiedziała Sara. Gdy wszyscy zebraliśmy się przy naszych stolikach. Od czego dokładnie świętujemy wolność? Opowiedziałem im więc wszystko. Całą nikczemną opowieść o mojej matce i pasierbicy, żądaniu pożyczki biznesowej, przygotowaniu imprezy rocznicowej, byciu niezaproszonym na własną imprezę. Zanim skończyłam, wszyscy kręcili głowami z niedowierzaniem. W takim razie Sara uniosła kieliszek z szampanem, za toksycznych ludzi, którzy usunęli się z twojego życia. Wszyscy wiwatowali i brzęczeli kieliszkami. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam się naprawdę szczęśliwa. Po około godzinie od naszego przyjęcia, menadżer restauracji podszedł do naszego stolika, wyglądając na zdezorientowanego. Panu Matthews, przy drzwiach wejściowych stoi kobieta, która jest bardzo zdenerwowana. Twierdzi, że to ma być jej przyjęcie rocznicowe. Uśmiechnęłam się, powiedz jej, Że restauracja jest zamknięta z powodu prywatnego wydarzenia. Jest dość uparta. Jest z nią kilka osób i domagają się wpuszczenia. Podszedłem do frontowej części restauracji, gdzie okna od podłogi do sufitu dawały mi doskonały widok na wejście. Byli tam mama, Robert, Jessica, Amanda i około dwudziestu innych osób, które niejasno rozpoznałem jako krewnych i przyjaciół rodziny. Mama waliła w szklane drzwi, jej twarz była czerwona z wściekłości. Wyciągnąłem telefon i zadzwoniłem do niej. Cześć, mamo. Odwróciła się i zobaczyła mnie przez okno, z telefonem przyciśniętym do ucha. Erika, co się do cholery dzieje? Dlaczego restauracja jest zamknięta? To miała być moja impreza rocznicowa. Właściwie to moja impreza, zapłaciłam za nią, zaplanowałam ją i zdecydowałam, kto ma przyjść. Nie możesz tego zrobić. Mogę i zrobiłam to. Powiedziałeś mi, że nie jestem częścią twojej rodziny, pamiętasz? Więc zamiast tego zorganizowałem własne przyjęcie. Przez szybę widziałam Roberta gestykulującego gniewnie. Jessica i Amanda rozmawiały przez telefony, prawdopodobnie wysyłając mi kolejne obelgi. Pozostali goście wyglądali na zdezorientowanych i zawstydzonych. Erika, to szaleństwo, wszystko zepsułaś. Niczego nie zepsułam, ty to zrobiłeś. Kiedy zdecydowałeś się użyć mnie jak bankomatu, a potem mnie wyrzucić. Natychmiast otwórz te drzwi. Nie ciesz się wyjaśnianiem wszystkim gościom, dlaczego nie ma przyjęcia. Może opowiesz im o tym, jak zaprosiłaś swoją córkę, by zaplanowała i zapłaciła za waszą rocznicę, a potem ją wyprosiłaś, bo nie chciała dać twojej pasierbicy stu tysięcy dolarów. Twarz mamy zrobiła się biała. Widziałem, jak spogląda na zdezorientowanych gości, zdając sobie sprawę, że będzie musiała im wyjaśnić cały ten bałagan. Jesteś mściwym, małym draniem, syczała do telefonu. Jestem kimś, kto w końcu nauczył się nie pozwalać ludziom chodzić po mnie. Żegnaj. Mamo, kropka rozłączyłem się i wróciłem do przyjaciół, którzy obserwowali cały dramat przez okna. Imprezowaliśmy do dwadzieścia dwa zero zero. Moi przyjaciele byli niesamowici, utrzymywali lekki i zabawny nastrój, robili okropne żarty o toksycznych rodzinach i pomogli mi świętować to, co było szczerze najlepszą decyzją, jaką podjęłam od lat. Kiedy wróciłem do domu tej nocy, mój telefon brzęczał od wiadomości. Tym razem nie tylko od mamy i przyrodnich sióstr, ale także od krewnych, którzy byli na imprezie. Mamo, jesteś dla mnie martwa, nigdy więcej się ze mną nie kontaktuj. Jessica, jesteś psychotyczną wariatką, nic dziwnego, że tata umarł, żeby od ciebie uciec. Amanda, mam nadzieję, że podobał ci się twój mały napad złości, bo już nigdy nie będziesz miała rodziny. Robercie, twoja matka ma złamane serce, powinieneś się wstydzić. Ciociu Lindą, nie rozumiem, co się dziś stało, ale twoja matka jest bardzo zdenerwowana. Kuzyn Dave, słyszałem o jakimś dramacie na imprezie, wszystko w porządku.
Przeczytałem je wszystkie, czekając, aż poczuję się zły, winny lub smutny. Ale wiesz, co poczułem zamiast tego? Ulgę, czystą, przytłaczającą ulgę. Napisałam jedną odpowiedź i wysłałam ją do mamy, Roberta, Jesiki i Amandy. Masz rację, nigdy więcej się z tobą nie skontaktuję. Dzięki, że w końcu pokazałeś mi, kim naprawdę jesteś. Następnie zablokowałem wszystkie ich numery. Trzy dni później dostałem e-mail od mamy. Temat brzmiał: wypowiedzenie. Prawie usunęłam go bez czytania, ale ciekawość wzięła nade mną górę. Erika, po twoim haniebnym zachowaniu podczas uroczystości, która miała być naszą rocznicą, Robert i ja zdecydowaliśmy się formalnie cię wyrzec. Nie jesteś już naszą córką i nie chcemy mieć z tobą nic wspólnego. Nigdy więcej się z nami nie kontaktuj. Nie jesteś mile widziana na spotkaniach rodzinnych, świętach ani żadnych innych wydarzeniach. Jeśli o nas chodzi, nie istniejesz, Sara. Przeczytałam to dwa razy. Po czym zaczęłam się śmiać. Naprawdę śmiać się głośno w moim pustym domu. Myślała, że to jakaś kara, ale w rzeczywistości był to najlepszy prezent, jaki mogła mi dać. Nacisnęłam odpowiedz i odpisałam: doskonale, dzięki za oficjalną wiadomość. Miłego życia. To było sześć miesięcy temu. Od tamtej pory nie miałem kontaktu z żadną z nich, a moje życie stało się absolutnie spokojne. Koniec z chodzeniem na skorupkach jaj, koniec z udawanymi rodzinnymi obiadami, koniec z prośbami o pieniądze przebranymi za więzi rodzinne. Dostałem awans na starszego menedżera portfela w pracy. Spotykam się z naprawdę świetnym facetem, którego poznałam przez Toma. Dołączyłam do klubu książki i zaczęłam chodzić na zajęcia jogi. W weekendy pracuję jako wolontariuszka w schronisku dla zwierząt. Mój dom, dom babci, czuję się teraz jak dom, a nie tylko miejsce, które odziedziczyłam. Urządziłam go dokładnie tak, jak chcę, wypełniłam roślinami, książkami i rzeczami, które mnie uszczęśliwiają. Czasami ludzie pytają, czy tęsknię za rodziną. Mówię im, że w końcu zrozumiałam różnicę między rodziną a krewnymi. Rodzina to ludzie, którzy cię kochają i wspierają. Krewni to po prostu ludzie, którzy dzielą twoje dna.